No a dzień przed środą to?
Piątek. Nie. Poniedziałek, wtorek, środa. Czwartek.
Ale przed!
No to poniedziałek, i przed poniedziałek, wtorek.
Wtorek. Dzień przed niedzielą?
Poniedziałek.
Dzień przed niedzielą, przed...
Nie pamiętasz, jak leciała pisoenka Mroekra z Didi?
Sobota.
Sobota. Dzień przed sobotą? Dzień przed, przed.
Piątek.
Piątek. Dzień przed piątkiem?
Czwartek.
Czwartek. Dzień przed poniedziałkiem?
Wtorek.
Przed.
Niedziela.
Niedziela. Dzień przed wtorkiem?
Wtorek? Środa.
Przed.
Czekaj. Cześć. Przed. Kurwa.
No przed, no że przed, no.
Zaprzed.
No po, dzień po wtorku to jest co?
I przed.
Po wtorku.
O Boże, wtorek, środa. E, kurwa. Cześć w wtorku, widzowie.
Co?
Nie wiem, wydaje się.
No kurwa, nie. Dzień, no ty powiedz tak, dzień po wtorku. Jaki jest dzień po wtorku?
Środa.
A dzień przed wtorkiem?
Czwartek.
Dzień przed wtorkiem.
<laughs> Ja pierdolę.
No powiem, że moja reakcja jest dokładnie taka sama, ty.
Nie wiem, kurwa. Środa?
Kurwa, Cyprian.
No kurwa środa!
Dzień przed... No kurwa, dzień po wtorku to środa, to przed będzie co? No,
Nie wiem, kurwa, nie wiem, tak.
no to powiedz dni tygodnia.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, piątek.
Dalej.
Poniedziałek, wtorek, środa, czwartek.
Niech ta Matiual ruszy się i sytuamczy mu kurwa podstawy, ja pierdolę.
Troszkę.
Zamknij się tam, kurwa, muzykę. Nie pyskuj tam. Dziękuję. Mm.
O, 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 bardzo do... Ej, kurwa, w sumie słuszna uwaga.
Taki cwany kurwa jesteś?
No ale o co wam chodzi znów, kurwa? O co wam chodzi znów? Chudy.
No, co?
O co ci kurwa chodzi znów? Że się pomylę?
A co ci cisną?
Cisnął ci u ciebie na czatach.
Raz się pomyliłem, kurwa, już się czepiacie.